pierwszego lipca, witam i zapraszam na pierwsze wakacyjne wydanie wiadomości sportowych. dwudziestego ósmego czerwca podczas czwartego Olszyce Rap Festiwalu odbyła się druga edycja U K Event Streetball Cup. Poza turniejem koszykówki organizator zapewnił uczestnikom i kibicom wiele atrakcji w postaci konkursów wsadów, rzutów za trzy punkty czy pokazu freestyle z piłkami, a wszystko w rytmach muzyki hip-hop. W turnieju wzięło udział dziewięć drużyn, które zostały podzielone na dwie grupy. W grupie A rywalizowały ekipy Valentino Wemat Tomaszów Lubelski, Skylarks, Kresy Hrubieszów oraz Dusiciele Obręczy. W grupie B znaleźli się Slam Drinkers Biłgoraj, E P P, Stworki Zamość, Beastie Boys i drużyna Bang Bang z Lublina. Sędziami turnieju byli panowie Suliba Kamil i Olaf Zabroński. Po blisko trzygodzinnej walce z każdej grupy wyłoniono po dwie drużyny, które następnie rywalizowały w półfinałach. W trakcie rozgrywek grupowych odbył się turniej wsadów, w którym wzięło udział czterech zawodników: wicemistrz świata we wsadach do kosza Emil Slash Olszewski, Damian Hasbe-Harsze, Jakub Kleban oraz Fabian Ferbi-Lesner. Specjalnie dla nich wstrzymano koncerty na scenie, by każdy uczestnik festiwalu mógł zobaczyć ich wyczyny. Każdy zawodnik miał cztery dwuminutowe próby na wykonanie popisowych wsadów. W turnieju nie zabrakło przeskoków nad innymi uczestnikami, czy nawet przez podstawiony przez organizatorów motor. Ostatecznie najlepszym dunkerem okazał się Hasbe, który w swoim popisowym skoku przez dużo większego uczestnika turnieju tyłem wpakował piłkę do kosza i zgarnął główną nagrodę konkursu, którym był puchar i nagroda pieniężna w postaci tysiąca złotych. Drugie miejsce przypadło Ferbiemu, a trzecie miejsce po wsadzeniu piłki do kosza nad motorem zdobył Emil Slash Olszewski. Po emocjonującym pokazie umiejętności dunkerskich przyszła pora na rozgrywki finałowe w turnieju streetballa. W pierwszym półfinale zmierzyli się Valentino Wemat Tomaszów Lubelski oraz ekipa Bang Bang, w którym lepsi okazali się ci drudzy, wygrywając szesnaście do siedmiu. W drugim półfinale ekipa Slam Drinkers po zaciętej walce ograła dwanaście do dziesięciu Dusicieli Obręczy. W meczu o pierwsze miejsce swoją dominację w turnieju, wygrywając ze Slam Drinkersami szesnaście do dziewięciu, potwierdziła ekipa Bang Bang. Trzecie miejsce w turnieju po zwycięstwie szesnaście do czterech wywalczyli Dusiciele Obręczy. W trakcie turnieju rozegrany został również konkurs rzutów za trzy punkty, w którym najlepszą celnością popisał się Łukasz Krawiec ze Slam Drinkers Biłgoraj, pokonując Marka Macieszczuka i Łukasza Mruka. Na zakończenie turnieju swoimi freestyle'owymi umiejętnościami z piłkami widzów zabawiał Paweł Kidoń. Na zakończenie turnieju burmistrz miasta i gminy Olszyce podziękował za wspaniałe widowisko i rozdał wszystkim drużynom pamiątkowe puchary i dyplomy. Następnie zawodnicy mogli po ciężkim turnieju zrelaksować się przy muzyce granej na żywo na scenie obok. Powiedz nam, który raz to już z kolei w tym roku startujesz w takim turnieju?
W tym roku jest to mój trzeci turniej. Dw- jakieś trzy tygodnie temu startowałem na Alko Cup w Lublinie, tydzień temu startowałem w Krakowie na Gramy Fair.
Ze mną jest tak, że jestem jednym z najniższych zajmujących się wsadami w, w kraju. Mam sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, więc, więc, więc trenuję praktycznie całą zimę. Zazwyczaj są to treningi trzy cztery razy w tygodniu. Różnie, naprawdę różnie. Zależy od okresu, w którym jest. To raczej, raczej pasja. Odkąd zobaczyłem Vince'a Cartera, wiadomo, w N B A co wyprawiał, wtedy się zaszczepiłem tym i zacząłem się tym zajmować. Nawet nie dotarło to jeszcze do mnie, bo Emil jest jednym z najbardziej znanych dunkerów nie tylko w Polsce, ale i w Europie, więc nie dotarło jeszcze do mnie.
Zawodnicy są dobrze przygotowani częściowo. Część jest podzielona, bo troszeczkę mamy amatorów, mamy też zawodników, którzy są lepsze, można powiedzieć, lekkimi, delikatnymi zawodowcami, średnio zaawansowani, ale są też zawodnicy, którzy prezentują bardzo wysoki poziom. Poziom byli, byli ligowcy, druga liga i, i, i tym podobne. Sama organizacja turnieju uważam, że jest fajna, bardzo przyjemna, organizator jest bardzo otwarty. Od, od jasna już od, od dłuższego czasu się kontaktował, mamy z nim fajną relację i od tamtego roku się poznaliśmy, była poprzednia edycja też bardzo przyjemna i co nawiązaliśmy kontakt. Słyszałem, że organizator chce powiększyć to, chce może jakąś nagrodę, która skusi drużyny, żeby także finansowa nagroda była dla drużyn, to jest bardzo kuszące. No i myślę, że jak na taką miejscowość, taki fajny turniej z taką ilością gwiazd, bo też mamy wicemistrza świata w wsadach, tak? Myślę, że to jest, to jest bardzo, bardzo fajna idea i myślę, że trzeba to kultywować i kontynuować w przyszłych pokoleniach, nie wiem, w przyszłych latach. Tak. Faworyty, faworyt był chyba pewnie jeden, bo wicemistrz świata, tak? Emil, ale Hacbe, Damian, myślę, że zaskoczył pozytywnie. Wiadomo, że niski człowiek wysoko skacze, ale można powiedzieć, że delikatnie dał po jajach, no. Pokazał full umiejętności.
W odbywających się w miniony weekend Dniach Lubaczowa, w sobotni słoneczny poranek na Orliku przy ulicy Słowackiego odbyła się akcja Lubaczów na sportowo z Miejskim Ośrodkiem Kultury. Na zawody przybyło wielu amatorów gry w tenisa ziemnego, badmintona czy piłki plażowej. Wszystko odbyło się w przyjaznej, rodzinnej atmosferze. Dużym zainteresowaniem cieszyła się plażówka, do której zgłosiło się trzynaście drużyn, wśród których najlepsza okazała się para Kurek-Pelc, wygrywając w finale dwadzieścia do osiemnastu z Furgałą i Skibickim. Trzecie miejsce przypadło parze Sałek-Wnęk. dwudziestego piątego czerwca na Stadionie Miejskim w Oleszycach odbył się drugi mini-maraton śladami księcia Sapiehy. W imprezie udział wzięło ponad stu sześćdziesięciu biegaczy ze szkół podstawowych, gimnazjum oraz szkół ponadgimnazjalnych. Biegacze startowali w pięciu kategoriach: szkoły podstawowe klas jeden trzy i cztery sześć, gimnazja, szkoły ponadgimnazjalne i kategoria Open. W kategorii szkół podstawowych klas jeden trzy najszybciej do mety dobiegli Dominika Serafin wśród dziewczyn i Dawid Balawender wśród chłopców. Zaraz za nimi na metę wbiegli Justyna Stec i Natalia Borkowska oraz Jakub Lorenz i Hubert Stachów. Wśród klas cztery sześć najszybciej na mecie zameldował się Jarosław Koraszyński, wyprzedzając Dawida Dobosza i Mikołaja Morawskiego. Gimnazjaliści szkoły średnie oraz starsi wystartowali razem w najdłuższym odcinku trasy liczącym cztery przecinek dwa kilometra.
Najszybciej do mety spośród gimnazjalistów dobiegł Piotr Bednarz przed Marcinem Kornaflem i Mateuszem Czerebą. Paweł Chomyszyn był najszybszy spośród wszystkich zawodników startujących na tym odcinku i jednocześnie w swojej kategorii wiekowej, pokonując Romana Rymarowicza i Jakuba Ozimka. Wśród osób startujących w kategorii Open najszybszym okazał się Zbigniew Dorota. Organizatorami zawodów było Stowarzyszenie Czas na Pomysł w Oleszycach, Urząd Miasta i Gminy w Oleszycach, Publiczne Gimnazjum imieniem Orła Białego w Oleszycach oraz Stowarzyszenie Rozwoju Ziemi Lubaczowskiej. W sobotę na Stadionie Miejskim w Lubaczowie odbył się turniej piłkarski Cormet Cup dla dzieci z klas jeden trzy i cztery sześć szkół podstawowych. Do turnieju zgłosiło się w sumie jedenaście zespołów. W kategorii klas jeden trzy rywalizowały F C Rożki z Lubaczowa, Orlęta Cieszanów oraz Waleczni Lisie Jamy. Zwycięzcami zostały F C Rożki nad drugimi Walecznymi i trzecimi Orlętami. Większym zainteresowaniem cieszyły się rozgrywki w kategorii klas cztery sześć, do których zgłosiło się aż osiem zespołów, które zostały podzielone na dwie grupy. Z każdej grupy do finałów awansowało dwie ekipy, spośród których najlepsi okazali się F C Parapety, wygrywając w finale z F C Najeczkami. Trzecie miejsce w turnieju ugrała Iskierka Opaka. Królem strzelców został Krystian Basznianin, a najlepszym bramkarzem Bartosz Sir. Organizatorem turnieju przy udziale dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu w Lubaczowie był niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Kormet. dwudziestego dziewiątego czerwca Gminny Ośrodek Kultury w Starym Dzikowie zorganizował pierwszy etap rajdu rowerowego. Celem rajdu jest propagowanie aktywnego spędzenia czasu, a także integrowanie środowiska lokalnego. Trasa rozpoczęła się przy Gminnym Ośrodku Kultury w Starym Dzikowie. Cykliści jechali przez Nowy Dzików oraz przez drogi leśne Nadleśnictwa Oleszyce, gdzie mogli podziwiać piękno przyrody tutejszych lasów. W imprezie tej brały udział całe rodziny z okolic Starego Dzikowa. Organizatorzy zapewnili wszystkim uczestnikom napoje podczas rajdu oraz poczęstunek. W najbliższą niedzielę na Stadionie Wiktorii w Starym Dzikowie odbędzie się festyn rekreacyjno-sportowy. W trakcie festynu rozegrany zostanie turniej w piłce nożnej o Puchar Starosty Lubaczowskiego Lato dwa tysiące czternaście, w którym udział wezmą Ursus Dachnów, Czarni Oleszyce, Olimpiakos Tarnogród oraz gospodarz Wiktoria Stary Dzików. W festynie odbędzie się również turniej piłki siatkowej o Puchar Wójta Gminy. Serdecznie zapraszamy. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.